Czuję, że tak właśnie jest.
Mateusz Kaniowski, razem ze mną Gracjan Szadziński.
Witam, cześć.
A ja wam tylko powiem, że wcale nie ustawiłem specjalnie kadru, żeby Natan wychodząc z szatni na nas wpadł. Gracjan, jak ci się podobała walka z Natanem?
No powiem, zaskoczony troszkę jestem, bo miałem go z takiego pussy boya, powiedzmy, i tłumaczyłem
Ale widać, widać jedną rzecz, bo po garniturach to można z łatwością zobaczyć. Albo weszło to.
też Samirowi, że to jest pussy boy, spokojnie. You have, ha, y, you have fire inside. Y, not, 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 Nathan is, no moja, moja, moja angielska wiadomo jest fenki, ale spokojnie.
This is...
Więc ogólnie tłumaczyłem mu, że to jest pussy boy, że powinien ze spokojnie wygrać, nie?
The, and the new Gracjan Sadziński.
The new, the new ja będę, the new ja będę.
<laughs> Ej, zawalczymy o World Biggest Sigma tutaj.
Ale powiem ci, ty, ale powiem ci, kurwa, Natanek się dziwiłeś mnie, tak naprawdę szczerze, nie? Powiem ci, kurwa, tego pokazałeś, nie? Ale ze mną już tak nie ustał szybciutko.
Kurwa, dziękuję, Gracjan, ej.
Za, ze mną już tak nie wytrwał, no powiem ci, kurwa, skoczyłeś, naprawdę, nie? Bo tłumaczyłem mu, że jesteś boy, a to jednak kurwa, wyszło inaczej.
A co to Pussy Boy znaczy?
To znaczy, no to chłopak k***a, no więc chodzi.
Stań proszę, Natan.
<laughs> Zaskoczyłeś mnie szczerze mówiąc, naprawdę, nie?
<laughs>
A dziękuję, dziękuję, Gracjan, bardzo mi miło.
Spoko, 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 no ale...
Jestem trochę zmęczony, ale emocjami, także nawet mi się nie chce jakoś dymić, ani nic w tym stylu. No, ale powiem ci tak, Gracjan, tak jak obiecałem, a ja dotrzymuję obietnic, nie jestem jak niektórzy niecharakterni chłopaki, tylko charakterek lekki pokazałem, także bitwę naszą zrobimy w boksie, tak jak ja to załatwię, więc o to się nie bój, ja to załatwię, że nasza bitwa w boksie będzie.
Za... O.
Tylko ja bym chciał serio, czy zgadzasz się na duże rękawice, żeby było do rekordu bokserskiego?
To nie jest kaszmir, to poliester.
Tak. Nie, kurwa. Możemy w dychach, to są takie niby duże, ale...
Nie będzie.
No nie no, duże, to są duże, ale w dychach zrobimy.
Spoko, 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 no to daj.
Kurwa, niestety musiał, musiałbyś Samira trenować dwa tygodnie, a nie dwa dni.
To się popłakałem.
<laughs> Może, może to by coś podziałało i może by brzucha trochę zgubił.
Bądź tak, no ja, wiesz, nie pucuję tutaj ci i tak dalej, bo pamiętam, co do mnie kiedyś mówiłeś, ale kurwa, charaktery, powiem ci, stary, pokazałeś, wystałeś trzy rundy na
Pokazałem charakter niż, niż ludzie...
i powiem ci, kurwa, skoczyłeś naprawdę, nie szczerze ci powiem, naprawdę jest...
Dziękuję, Gracku, dziękuję. Bardziej pokazałem charakter, ja uważam, niż ludzie, którzy mówią o tym charakterze cały czas.
Czy to jest prawdziwe, czy są takie szczere gratulacje z serca?
No powiem ci tak, ja nie udaję nikogo, ludzie mnie znają i wiedzą, że jakby wiesz,
Masz rację, z tego zestawu najmniej używana jest Natalia, nawet przez ciebie. Oho. Chłop wie co prawi, dziękuję bardzo. Nie sposób się nie zgodzić.
słów nawet nie rzucam tu po, po pierwsze, tak samo jak tobie powiedziałem kiedyś, że cię uderzy i ci oddam, to ci oddałem, pamiętasz to?
Nie uderzyłeś, ale oddałeś.
Ale oddałem, dokładnie, tak samo, tak samo tutaj słów nie rzucam na wiatr i powiem ci szczerze, nie spodziewałem się, że wytrwasz, że będziesz tam pierdolał trzy rundy. Myślałem, że, że będziesz na, że będziesz na cofce, pukał sobie lewym prostym, trzymał dystansik i nie dopuścisz go do siebie, będziesz sobie bezpiecznie walczył.
Ja chciałem się bić, wiesz? Ja, chcia, ja chciałem pójść na wymianę, chciałem się bić.
Z Murańskim widziałem jakieś twoje tarcze, spierdolki sobie tak szczerze powiem ci oglądałem, bo wiedziałem, że dojdzie do naszej walki, czułem to, że dojdzie do naszej walki w boksie i tak z podpierdolki się oglądałem i tak patrzę, mówię, no rusza się fajnie, bije proste.
I wiecie, kto to wszystkiego zainicjował od początku do końca? <laughs> Redaktor naczelny Mateusz K Kaniowski.
Powiem, że
Tak, i powiem tak, i właśnie wtedy mówię, no coś tam się rusza, nie? Będzie walka k***a, z tym,
Dobra, jak tak dalej pójdzie, jak tak dalej pójdzie i gadka będzie się kleić, to w następne święta to Natan zwali konia Gracjanowi, żeby się Gracjan wymęczyć nie musiał. <laughs> Jest chemia, jest chemia tutaj widoczna gołym okiem.
z Jackiem Murańskim, szybko się skończy. No ale tak widziałem, k***a, spiesznie walczyłeś, troszkę się tak może troszkę obawiałeś, on wpadał cepami, nie mógł się trafić. No i tak powiem ci, myślałem tutaj też, żebyś sobie chodził lewym prostym P K, ty wchodzisz, wchodziłeś po prostu na p*** solówę, stary, więc powiem ci, no stary, no ja ci daję słowo, ja ci, ja ci daję słowo, stary, że tam grać nie będzie można, nie?
Tak samo my będziemy walczyć, mam nadzieję. Na wymiany. To będzie fajna walka.
Bo powiem ci, mimo wszystko, mimo wszystko.
No i pięknie, o to mi chodzi.
trzecia piona, właściwie druga był żółwik, ale to, co chciałem powiedzieć widzom.
No, no. Bo ludzie myślą, że charakterność to wiesz, chodzenie i mówienie, tak ludzie niektórzy myślą, je policja, policja. Charakter to właśnie to, że idziesz do walki, walczysz do końca, pokazujesz charakter, że nie robisz k***a, no, złych rzeczy. Ja złych rzeczy nigdy nie zrobiłem. Ja mówiłem tylko, yy, żartowałem sobie na konferencjach, a jakichś złych rzeczy nigdy nie robiłem.
Natomiast widzowie, nie wiem, czy wy to wiecie, a właściwie nie macie skąd tego wiedzieć, ale głównym celem kiedyś było to, i my o tym gadaliśmy głośno, przecież na żywo to robiliśmy, żeby doszło do walki, gdzie Natan może bić normalnie, a Gracjan tylko liście.
Jak niektórzy ludzie. Nie no, te, teraz zróbmy już normalną walkę, no bo...
Dokładnie, no.
Czy dziś, ja, ja oczywiście o tym wiem, ale czy dzisiaj, widząc to, co on dzisiaj zrobił, wyszedłbyś dalej do takiej walki, gdzie mógłbyś walić tylko liście, tak szczerze?
Bądź tak, w małych rękawiczkach z jedną ręką lewą mógłbym sobie gdzieś tam wyjść, on by mógł mieć dwie, to okej, ale z płaską to nie ma opcji, bo powiem szczerze, tak kurczę, no, po dzisiejszej walce nie, żebym się bał, ale myślę, że wiesz, no powiem ci, sprogresowałeś, naprawdę, szczerze ci
No sprogresowałeś.
Dzięki jeszcze raz.
powiem, no powiem ci, <laughs> czwarta piona.
No trudno, ej, ej, by było,
<laughs> Piątki.
No przysięgam ci, z kim jak, z, z kim jak, z kim jak, <laughs> z kim jak, z kim, ale powiem szczerze, nigdy bym nie sądził, że z tą pionę zbiję, przysięgam ci, nigdy.
by, było zero pionek, a, a w tym filmie są cztery. A ja, a ja tak myślałem, że mnie polubisz. <laughs> Podsumowując.
Ale ktoś, no kurde, dobra.
Ale tylko jak kolegę. Po walce może pójdziemy do shisha baru się napić drinka bezalkoholowego, bo ja nie piję, jak mówiłem.
Ale on mówi, że tylko w drugi dzień świąt.
<laughs> Nie, nie, pierwszy, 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 nie Wigilię.
A to nie, <laughs> to koniec. Dobra, le lecę na kebaba.
Powodzenia, byku.
Dzięki jeszcze raz, piątka piona.
Waleczka będzie, waleczka będzie, waleczka będzie.
Myślę, że będzie.
A widzowie, jak już mowa o świętach, to się jedna dzisiaj smutna rzecz wydarzyła. Yy, z aspektów ekonomicznych niestety wycofaliśmy się z pomysłu spędzenia świąt za granicami państwa. Moja mama sprawdziła, że ceny poza świętami są dużo niższe i stwierdziła, że nie ma sensu. I mamy teraz taki ten, mamy teraz taki, taką kurwa poga-, pogawędkę, pogawędkę, bo moja mama chce jechać na święta, bo wiesz, bo my, bo o co chodzi, my siedzimy na święta sami, nie? To wam mówiłem, że tam u mnie się rodzina gdzieś tam porozbijała po śmierci babci, no i, no i my we czwórkę tylko spędzamy te święta. No i też nie ma sensu, żeby moja mama, wiesz, specjalnie gotowała i tak dalej, nie? Specjalnie gotowała. Bo to, bo to dużo pieniędzy i dużo czasu, żeby te potrawy wigilijne przygotować. No i też to był taki powód, że, że stwierdzili, dobra, no za granicami nigdy nie byliśmy, znaczy moja mama po prostu nie była, bo mój tata to był, bo on na tirach jeździ, to wszędzie prawie był, nie? Ja tak samo, znaczy w czwórkę, w piątkę spędzamy w sumie święta, w sumie, nie, nie, no dobrze mówię, w czwórkę, ja, Kuba, tata, mama, no to w czwórkę, no, yy, w czwórkę. No i Nigdy moja mama, znaczy moja mama była za granicą tylko w Słowacji chyba. Chyba tylko w Słowacji. No i tam zawsze chciała gdzieś polecieć, no do jakiejś Hiszpanii, coś takiego. No. I oni wpadli na pomysł, żeby w takim razie lecieć do takiego hotelu, znaczy jechać do takiego hotelu ze spa. Ze spa. No i tam wychodzi chyba trzysta złotych za dobę, tam bardzo tanio jest, jak na hotel i na święta, z wyżywieniem, ale chyba trzysta od głowy chyba. No ale styl, że wyjdzie taniej i moi rodzice powiedzieli, że nam ten wyjazd postawią, a za granicę pojedziemy innym razem, nie? Jak taniej będzie. Ja namawiałem mamę właśnie, żeby w takim razie to ona do mnie przyjechała. Świąt nigdy we Wrocławiu nie spędzała. Była w Wrocławiu wiele razy, ale w okresie świątecznym we Wrocławiu nigdy nie była. A zawsze mówiła, że jarmark chciałaby zobaczyć i w ogóle jak to wygląda. Ja po prostu załatwię catering na chatę. Żeby mniej pieniędzy wydać, no bo jak spędzimy święta u mnie w mieszkaniu, a ja, ja wiecie, ja mam sto metrów kwadratowych, więc to nie jest żaden problem, żeby ktoś u mnie sypiał kilka dni. To będzie G. To będzie G. W hotelu, potem po co spędzać święta w hotelu? Tak jakby, nie wiem, dziwnie trochę, nie? Ja bym wolał w mieszkaniu. I mamusia ma dać znać i za kilka dni ten potwierdzi, że tak powiem. Ale co uważacie? Co lepiej zrobić? Lepiej we Wrocławiu, we Wrocławiu to zrobić? We Wrocławiu lepiej to zrobić? Po, po niższych kosztach to do hotelu jechać. I we Wrocławiu lepiej, nie? Właśnie moja mama się strasznie na ten hotel nagrzała, nie wiem dlaczego. Zwłaszcza, że ten... Zwłaszcza, że ten hotel jest taki, widać, że to jest taki... Że to nie, nie chodzi o to, jaki ten hotel jest. On mógłby być, kurwa, najlepszym hotelem na świecie, ale dziwnie jakoś spędzać święta w hotelu. Tak dziwnie. Tak, to kurwa, no nie wiem, dziwnie po prostu. Poza tym szkoda pieniędzy, to przede wszystkim szkoda pieniędzy, bo to nie ma sensu, bo wiesz, ja, ja mam coś takiego, że ja mogę wydać dużo pieniędzy, ale pod warunkiem, że to jest tak zwane value for money. To jest, to jest value for money, czyli przykładowo jedziesz za granicę, widzisz nowy kraj, nową kulturę, widzisz, jak w tej kulturze ludzie święta spędzają. Warto za to zapłacić. Nowe doświadczenie, inne doświadczenie, fajne doświadczenie. Ale płacić za to, żeby w hotelu spać i mieć tam ewentualnie dostęp do basenu czy do sauny, to sensu nie ma. Poza tym pod koniec dnia będziesz się nudził, no bo ile czasu na basenie spędzisz? Ile, ile czasu będzie ci się chciało na saunie siedzieć? Sauna to jest kwestia godzinki, maks półtorej. Basen tak samo. No jakby po co? Po co? Po co? Po co? Bez sensu. Waste of money, nie? Waste of money, totalne.
Ale w Poniatowej zawsze spędzaliśmy święta, właśnie rodzice chcą spędzić gdzieś indziej. A mówię, dla mnie takim najlepszym argumentem byłoby to, żeby do Pragi pojechać. Do Pragi jest trzy i pół godziny jazdy. To kurwa, ja na przykład w okresie świątecznym nigdy nie byłem w Pradze. Sam jestem ciekaw, jak Praga, Praga, Praga wygląda w okresie świątecznym. Jakby zajebista opcja. Zajebista opcja, no. Zajebista opcja.
Bo skoro, stary, bo wiesz, o co chodzi, w tych walkach normalnie, kiedy masz takie zamieszania, kiedy masz te wyzwiska, to się fajnie ogląda, ale tu jest inna historia, ty jesteś zawodnikiem M M A prawdziwym, masz przepiękne nokauty na swoim koncie, ludzie jak widzą te highlightsy, jak na przykład Samir oglądał je pierwszy raz, to ja widziałem u niego taki, oj, że ja w ogóle wiesz, jak ty to robisz.
Tak się zasłaniała. Mm.
I ja uważam, że teraz takie starcie, gdy jesteś lżejszy, ale masz taką parę w łapie, że łamałeś ludziom szczęki naprawdę i wybijałeś zęby w rękawicach, to, to by się fajnie oglądało.
Powiem ci tak, ja jestem ciekaw tego, bo powiem, powiem ci szczerze, jak to wygląda, bo może ludzie mi zarzucają, że ja za mało
Ja uważam, że jego walka z Natanem teraz totalnie bez sensu. Tu się lubią, gadają. Żarty o waleniu konia już są passé. Imo totalnie bez sensu. Kompletnie kurwa, komplet, kompletny waste of money dla federacji freakowych. Potem Gracjan powinien dostawać jakieś ciekawe wyzwania, a nie, a nie Freak Fightera. Gracjan, nie wiem, mógłby zawalczyć. Z kim mógłby zawalczyć Gracjan? Był ostatnio ziomek jakiś, z którym sobie myślałem, że dobra walka by była. Nie pamiętam kto. Ale to, to słabe jest.
dymie i tak dalej. Ja nie będę o kim jestem, kilka osób nie lubię, na przykład jakby Bombuś wyszedł yy, z więzienia, to ja się od razu o niego pomnę, po niego się w i naprawdę będzie w dostanie tak ode mnie za to, że mnie cisnął wtedy, kiedy ja byłem na takim etapie, że naprawdę się pogubiłem, byłem z kontuzjami, tramale
Sigma. No, jego walka z Szachtą zajebista by była, no. Gracek z Szachtą zajebista walka. No, z Szachtą bym go zobaczył.
przeciwbólowe byłem, byłem po operacji.
Postawić mamie pierwszy wyjazd za granicę, kupić zegarek za kilkaset tysięcy. <laughs> Ale właśnie widzisz, bo to tak teraz żarty żartami, łatwo jest powiedzieć, ale ciężko jest zrobić. Moi, ja, ja też rozmawiałem o tym z Natalią, ja to poniekąd rozumiem. Moi rodzice nie godzą się na to, żebym ja im stawiał kurwa wyjazd. Rozumiesz? Ja proponowałem kilkukrotnie, bo oni się z tym chujowo czują. Raz w życiu tylko przyjęli ode mnie pieniądze, motocykl im kupiłem. Raz w życiu. Ale to też było na takiej zasadzie, że ja mówiłem, że im pożyczam te pieniądze, potem nie chciałem ich odebrać z powrotem, mówiłem, że ich nie wezmę i tak dalej. I, i, więc no. Natomiast no, na coś takiego się nie zgodzą, więc trzeba to powiedzieć, ale mi Natalia mówiła, że no ale kurwa, z drugiej strony stary, jak ja bym miała syna, też bym od syna pieniędzy nie wzięła. Że tak chujowo, no bez przesady, na rzeczy niezbędne, okej, jakieś zdrowie i tego typu, tego typu jakieś, wiesz, jakiś wypadek, że, że nie wiem, że, że sam jesteś niewydolny finansowo, spoko, ale jak sobie normalnie żyjesz, normalnie pracujesz, to tak jest to, może być to ujmujące dla kogoś, ja to kumam. Ja to totalnie kumam, że to, to może być dla kogoś ujmujące na zasadzie, że w sensie to może być ujmą dla kogoś, nie? Że no, no nie, ja nie chcę.